Czerwony, zielony, pomarańczowy, złoty, a może niebieski. W tym odcinku opowiem Ci o barwach bursztynu, skąd się te barwy biorą, przybliżę Ci procesy, które wpływają na kształtowanie barwy bursztynu. Zatem do dzieła. Czynniki, które także warto wziąć pod uwagę, myśląc o barwie dzisiejszych bursztynów, to gatunek drzewa, który żywicował. Wszakże w przypadku samego bursztynu bałtyckiego wykazano, iż żywicował nie jeden gatunek drzew, a ich cała gama. A mit o Pinus succinifera, tak zwanej sośnie żywicodajnej, należy już odłożyć między bajki. Odczyn chemiczny zarówno gleby, wód powierzchniowych i wód opadowych oraz kory drzew, po których spływała żywica, a także samej żywicy. Warunki klimatyczne i atmosferyczne, w jakich powstawały wytrącenia żywicy. Obecność minerałów, okruchów skał, inkluzji roślinnych i zwierzęcych i innych oraz ekspozycja na światło słoneczne, działanie powietrza, kontakt z wodą, kontakt z glebą. Paleta barw bursztynu jest niezwykle bogata. Możemy znaleźć bursztyn biały jak kreda, beżowy, kremowy, żółtomiodowy, jasnożółty, żółto-pomarańczowy, pomarańczowy, czerwony, wiśniowy, oliwkowy czy wręcz czarny. Należy wspomnieć także o bursztynie dominikańskim, który charakteryzuje się niebieską barwą. Od czego zależy tak naprawdę barwa bursztynu? Czy zależy to od jego wieku, pochodzenia, a może składu chemicznego? Bursztyn jest naturalnym, ale też dynamicznym tworem. Nie posiada uporządkowanej struktury krystalicznej i jest pochodzenia organicznego. Czyni go to mineraloidem, czyli substancją przypominającą minerał, lecz nią nie będącą. Znaczy to tyle, że bursztyn nie jest kryształem, a jego struktura nie jest jednolita. Zjawisko to sprawia, że w obrębie jednej bryłki możemy spotkać się z różnymi barwami, jak i z różnym stopniem przezroczystości. Bursztyn o jasnej barwie, biały, beżowy, uważa się za mniej zwietrzały. Barwa biała połączona z brakiem przezroczystości może także wynikać z bardzo dużego udziału pęcherzyków gazu. Są to ślady po wodzie, która parowała, oraz innych gazach powstałych np. w wyniku działania mikroorganizmów czy rozkładu martwych szczątek organicznych, roślinnych czy też zwierzęcych. Miodową barwę bursztynu uznaje się często za jego pierwotną barwę, taką, która miała posiadać żywica wytwarzana przez żywicujące w dawnych czasach drzewa iglaste, prawdopodobnie również niektóre gatunki liściaste. Bursztyn o barwie miodowej uznaje się za cenny i wydaje się, że nie jest znajdowany tak często. Barwa ta jest szczególnie ceniona na rynku azjatyckim. Barwę pomarańczową i czerwoną wiąże się z procesami wietrzenia, utleniania i witryfikacji. Bursztyn wystawiony na działanie światła słonecznego oraz powietrza ulega tym procesom.
Wraz z czasem działania tych czynników i procesów zachodzących w bursztynie zachodzą w nim zmiany fizyczne, jak i chemiczne. Utracie ulega woda zawarta w żywicy, powierzchnia bursztynu może ulec krystalizacji, tworząc charakterystyczną korę, która zmniejsza przezroczystość. Pojawiają się spękania, które zwiększają kruchość, a barwa, początkowo miodowa, przechodzi w pomarańcz, z czasem w czerwień, a nawet odcienie wiśni. Starsze wyroby bursztynowe, w tym biżuteria, posiadają ciemną barwę, mimo że mogły zostać wytworzone z bursztynu miodowego. Bursztyn wiśniowy występuje naturalnie w przyrodzie, jednakże nie jest tak powszechny. Niektórzy rzemieślnicy za pomocą obróbki termicznej potrafią nadać bursztynowi barwę wiśniową. Takie bursztyny też znajdują zastosowanie w jubilerstwie i rękodziele. Oliwkową lub też zieloną barwę bursztynu tłumaczy się obecnością roślinności w skamieniałej żywicy. W czasie rozkładu roślin uwolnieniu mógł ulec chlorofil, który nadawał zielonkawe zabarwienie bryłkom. Bursztyn czarny można uznać za silnie utleniony, ale też taki, w którym znajdują się fragmenty ściółki leśnej, detrytus roślinny lub zwierzęcy, organiczna warstwa gleby. Bursztyn czarny uznaje się za trudny do obróbki, gdyż posiada niezwykle złożoną strukturę i dużą skłonność do pękania i kruszenia się. Niebieska barwa przypisywana jest bursztynowi dominikańskiemu. Są jednak wyjątki. Nawet wśród bursztynu bałtyckiego można natrafić na bryłki z niebieskawym odcieniem, często w formie wtrącenia. Jest to inkluzja pirytu, siarczku żelaza. Zdarzają się one jednak niezwykle rzadko. W przypadku bursztynu dominikańskiego, wydobywanego w górskich kopalniach, obok bursztynów o barwie złocistej, żółtej, czerwonej i innych, częściej zdarzają się okazy, które wykazują niebieską opalizację w świetle słonecznym oraz niebieską poświatę w świetle ultrafioletowym. Bursztyn ten nazywany jest fluorescentem. Za uzyskaniem takiego efektu stać mają cząsteczki węglowodorów znajdujących się w bryłkach dominikańskiego bursztynu, np. perylen. Na rynku można spotkać się z licznymi falsyfikatami, np. bursztynem bałtyckim pomalowanym niebieską farbą. Często zdjęcia tych okazów są podchwytywane przez media, mylnie biorące je za naturalny bursztyn dominikański. Dziękuję Ci za wysłuchanie, obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że przybliżyłem Ci trochę wiedzy na temat barw bursztynu. Do zobaczenia. Cześć!